Cześć siemaneczko widzowie, ja jestem Czapa i dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale w GTA 5 Prawdziwe Życie, drugi sezon. Jesteśmy jeszcze z szefem na spotkaniu, słuchamy sobie gościa, który tutaj gra, dolara mu daliśmy, dlatego dolar schodzi nam z konta. James się sporo szefie dowiedział, że to jest taka firma od niedawna jego, ten salon i tak dalej, i tak dalej. Piszcie ogólnie w komentarzach, jak wam się podoba sweterek. A szef...
James, James, ja muszę lecieć.
No. Ale co się stało?
No, mam ważny telefon.
Dobra, to cześć szefie. Co wiecie co? Pójdziemy sobie za nim. Może w większym odstępie, ale pójdziemy za nim. Zobaczymy, o co chodzi. A może Akimu się przydamy?
James,
Tak? Nie przewidziałem tego, że zawróci.
mogę wziąć Torosa?
Tak, możesz się wziąć.
To daj kluczyki. Ja ci dam.
Masz.
Dzięki. Trzymaj, trzymaj od Buffalo.
Ja sobie taksówkę zamówię.
A, dobra.
O, super. No dobra, wezmę od Buffalo.
Dobra.
Dobra, widzowie, nie przewidziałem tego, że muszę zawrócić. Już myślałem, że się zapyta, czemu biegniemy. Ale dobra, mamy Buffalo, przejdziemy się Buffalo. Ciekawy jestem, czy hamulce ma lepsze niż Toros, bo jak widzieliście w ostatnim odcinku, troszeczkę w płot walnęliśmy. Ciekawe, czy mocno się wkurzy, jak zobaczy, jak jest zniszczony. A wy piszcie, tak jak mówię, jak wam się, jak w ostatnim odcinku mówiłem, jak wam się podoba klimat taki świąteczny w naszym uniwersum prawdziwego życia. Dobra, odjeżdża Torosem, a ja znajdę Buffalo, który gdzieś zaparkował. Patrzę, jak pojechał. O, tam jakaś bufalka stoi. No to może jego. Dobra, czekajcie, zobaczymy, czy działa klucz. James niestety go zgubił, bo gdzieś tam pojechał, ale przyjechaliśmy sobie tutaj na plażę, tutaj na koło siłowni. No James tak pomyślał, że może właśnie pójdziemy tutaj na plażę, może coś tam jest zamarznięte. Czekajcie, pójdziemy sobie tamtędy, bo tam woda jest taka mniej ruchoma, chciałem powiedzieć. Szef? On siedzi w tym samochodzie tak ciągle? Co jest, widzowie? Odjeżdża. Czekajcie, gonimy go. O co tu chodzi? Czemu szef tak podjechał? Czy to jest biały Buffalo, o którym on mówił? Czekajcie, zobaczymy.
Tak, to jest to Buffalo. Dobra, to jedziemy za nim. W tamtą stronę pojechał, z tego co widziałem. Wróciliśmy do tego samego miejsca, bo szefa zgubiłem. Wiecie, można sobie zobaczyć. Co jest? Widzowie. Czemu? Co jest? Ej! Co? Co? Szefie, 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 szefie!
To!
Stój szef! Co szef zrobił? Co jest, widzowie? Nie, gonimy go. Tylko że James słaby jest w pościgach, to już widzieliśmy w pościgach. On ma jeszcze Torosa, tam pojechał, z tego co widziałem światła. No i widzowie, zgubiliśmy go. Nie, dobra, widzowie, piszemy do niego wiadomość, co się stało i jedziemy na salon, dlatego widzimy się pod salonem. Dobra, widzowie, jedziemy już, jesteśmy coraz bliżej. Czy to był... O kurde. O kurde, widzę. O, wow. Dobra, myślałem, że już nie odwrócimy. Ale tak już nie pojedzie nigdzie. Ale czy to, widzowie, był Urus? Torosik. Nie wiem. Dobra, napisałem do szefa wiadomość, co się stało. Może odpisze. A my dzwonimy po taksi i jedziemy na miejsce. Coś nam odpisał chyba. Nic. No jak nic, przecież zabił człowieka. Dobrze, napiszemy do niego, że po nas podjechał. Dobra, piszemy do niego. Dobra, widzowie, właśnie przyjechaliśmy tutaj metrem, który właśnie odjeżdża. Szef ma podjechać. Cześć, szefie.
Siadaj. Witam. O co chodzi?
Szef wytłumaczy, co się tam stało.
To?
Szef wytłumaczy, co się stało tam na plaży, na Vespucci.
Ale co się stało?
Szef trochę głośniej mówi, bo szefa nie słychać.
Ale o co chodzi, bo ja nie wiem.
No, szef sam do mnie powiedział, dlatego szef wiedział, że to ja po pierwsze, a po drugie szef... Po głosie szefa rozpoznałem. O to chodzi. Czemu szef zastrzelił gościa? A gdzie my jedziemy?
Zaraz zobaczysz.
Widzowie, o co tu chodzi? Może ja nie powinienem się do niego wtedy odzywać. Szefie, ja wysiadam.
Nie!
Znowu już jest trochę ciemno. <laughs> Oj, ho, ho. Przytulny garażyk, szefa.
Teraz możesz wyjść. Nic nie widziałeś, bo ty będziesz następny. Rozumiesz?
Ja, szefie, ja problemów nie chcę.
Jak nie chcesz mieć problemów, to nic nie wiesz. Jak się sprzedasz na policję, znajdę cię i zabiję.
Dobra, szef, widzowie. Czekajcie, dobra, wiemy. Co jest? Szefie, co jest? Co się stało?
Nie pamiętasz już?
Nie, pamiętam tylko, że szef do mnie celował i znowu to widzę.
A sprzedasz się czy nie?
Ja nie sprzedaję się, nie, nie, nie.
No mam nadzieję.
No też mam taką nadzieję.
Ale
Nie, spokojnie, nie uciekam, nie, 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 nie.
nie idziesz na żadną policję.
Ja nawet nie wiem, gdzie jest komenda, dlatego ciężko by było.
No to mam nadzieję. Wsiadaj do auta.
Widzowie, piszcie w komentarzach, co z tym faktem robimy. Może pracę mamy zmieniać. No a szef tylko powie tak po prostu. Co mi się z głosem stało? Powie szef, co... To coś taką... No na serio. Ała. Co się stało? Czemu szef go zabił?
Tamtego zasłużył.
No. Mhm. Sobie nie wiem, o co chodzi.
Wysiądź.
Już, już, już.
Ja chowam broń, nie chcę być agresywny. Zasłużył przez to, że miałem dla ciebie sportowe auto.
Okej.
Conquetę w zielonym kolorze, ulepszoną na maksa, a chłop ją ukradł.
No ale to, że tak od razu zabić? To właśnie chyba policja jest po to, żeby takich...
O,
Nie, dobra, ja nic nie mówię.
ja załatwiłem wszystko na własną rękę. Nie ma żadnej policji. Znam jednego z policji, więc tam mi to tam nic nie szkodzi.
Okej, szefie, rozumiem. Coś... No dobrze, no to ja nic nie widziałem, mnie tam nie było.
No. No. Dobra, odwieźć cię do domu?
Więc co, szef, ja jakby chyba, bo dostałem maila, że mnie z hotelu wywalili, dlatego ja chyba to tak średnio wiem gdzie.
Chcesz przenocować w salonie?
No, może.
No to wsiadaj do auta i wtedy. Już.
Widzowie, ja nie wiem, czy ja dobrze postępuję, że dalej... Oj. Że dalej z nim trzymam. Piszcie naprawdę, co o tym sądzicie, bo się pomoc przyda.
I co, widzimy się w następnym odcinku, ja już się z wami żegnam. Podjeżdżamy do salonu. Siema!